Przyznaję się, przyznaję, przez cały sezon nie miałem czasu, albo to moje tylko takie wytłumaczenie, bo po prostu nie chciało mi się zająć chwastami w kostce, a narosło ich mnóstwo. Dlatego dzisiaj czas, aby to nadrobić. Dzień dobry, dzień dobry ogród. Moi drodzy, moi kochani, no te obrazki nie wyglądają za ciekawie. Mech, trawa, to wszystko rozpanoszyło się bardzo, bardzo mocno. Taki też jest urok kostki granitowej. Te fugi są dosyć głębokie, są szerokie, więc to jest miejsce na to, by zagnieździły się tam chwasty, zagnieździł się tam mech, ale też w kostce betonowej widać często podobne sytuacje, czy to gdzieś w jakichś krawężnikach, czy w jeszcze innych miejscach też, tam pojawia się wszędzie mech, też tam pojawiają się chwasty, także to nie jest tylko tak, że w kostce granitowej czy w jakimś innym kamieniu te chwasty nam rosną, bo w betonie też. No i dzisiaj spróbujemy się tego wszystkiego pozbyć. Zobaczcie, no nie tylko w tej kostce, tutaj przy brzegach powrastała trawa, to jest jedna rzecz. Trawa też pojawiła się między fugami, gdzieś tam daleko w ogóle od trawnika się wysiała. Są też oczywiście chwasty, jest chwastnica, no jest wszystko. Także będę się tym dzisiaj zajmował i będę do tego wykorzystywał trzy sposoby, trzy narzędzia, tak to nazwijmy. Zaraz o wszystkim Wam dokładnie opowiem. No a jeśli chodzi o ten granit i efekt, jaki chcę uzyskać, to zobaczcie sobie tutaj, gdzie są porobione dokładnie fugi w tej kostce granitowej pomiędzy kolejnymi kostkami, a w innych miejscach właśnie tego zabrakło i to jest przestrzeń do rozwoju właśnie chwastów czy też przerastania trawy. I tego będziemy starali się uniknąć. No dobra, dobra, ale miały być trzy sposoby, także przejdźmy sobie do konkretów. Zacznijmy od pierwszego narzędzia, pierwszego sposobu, który dzisiaj będę wykorzystywać, to jest oprysk i oprysk będzie wykonany za pomocą preparatu o nazwie Atut trzysta sześćdziesiąt S L. I uwaga, uwaga, to co tutaj jest zaznaczone na opakowaniu jest selektywny, to jest środek nieselektywny, czyli walczy Wam wszystko, co opryskacie. Dlatego ważne jest przy stosowaniu oprysków na chwasty osobnego opryskiwacza niż tego, który stosujecie na owady, na szkodniki i na choroby roślin. Tak, żeby po prostu przez przypadek nie zostało coś tam Wam w tym opryskiwaczu, jakieś resztki, które mogą wystarczyć na to, żeby zniszczyć roślinę. Także osobny opryskiwacz lub taki mały spryskiwacz to będzie dobre rozwiązanie. I dlaczego Atut trzysta sześćdziesiąt S L? On jest taki właśnie polecany do mchu chwastów w kostce. Jest nieselektywny, więc możemy całą kostkę sobie spryskać i o to nam chodzi, żeby wszystko z kostki zniknęło. I on zwalcza cały szereg różnych roślin, które uznajemy za chwasty, których nie chcemy często w naszym ogródku. Na przykład babka, chwastnica, gwiazdnica, komosa, koniczyna, mniszek.
Perz, tasznik, wiechlina, jasnota purpurowa, rogownica pospolita, życica trwała, bodziszek drobny, wierzbownica. Tych chwastów, tych roślin, które on zwalcza, jest dużo, dużo więcej. Także rozrabiamy małą dawkę tutaj, dziesięć mililitrów na sześćset mililitrów wody i do dzieła. Spryskujemy po prostu sobie krok po kroku każdy chwaścik, każdą niechcianą roślinę. Wykonam sobie też taki mały test na trawniku, a właściwie czymś, co przypomina trawnik. Tutaj mam taką część, na której jest bardzo, bardzo dużo chwastów. To jest taki trawnik w części roboczej i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także kilka takich chwastów też sobie tutaj na tym trawniku spryskam. No i zobaczcie, po kilku dniach na tej kostce wszystkie te chwasty praktycznie pousychały. Zrobiły się jakieś żółte, czerwonawe, czerwono-żółte. Także skuteczność jest ok. No teraz po prostu to musi się wszystko do końca wysuszyć i rozłożyć, wywiać i myślę, że wtedy będzie tutaj bardzo ładnie wyglądało. Także czekam na ostateczny efekt, ale już widać, że działa to bardzo dobrze. A jak to wygląda z tymi większymi chwastami na trawniku? Tam były takie babki i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, po pierwszych dwóch, trzech dniach ta roślina zaczęła się deformować i taki jest właśnie pierwszy objaw działania tego środka. Roślina się deformuje, tak żeby pobierać mniej tlenu, mniej promieni ze słońca, żeby słabiej działała ta fotosynteza. Także pomału ta roślina się zwija i po kolejnych kilku dniach już tutaj widać, że ona zaczyna żółknąć, a pod spodem wręcz te liście się zrobiły czarne, ciemne, także ona powoli sobie tutaj dogorywa, ale zobaczcie też dookoła trawnik też zrobił się żółty, jest taka ewidentnie żółta plama w miejscu, gdzie było to spryskanie. Ok, to przejdźmy sobie teraz do kolejnego elementu, do kolejnego narzędzia i to jest taki skrobak do fug. Zobaczcie, on ma taką fajną rączkę ergonomiczną, ale przede wszystkim taki hak zakrzywiony z grubej, nierdzewnej stali. Ona ma około dwa do trzech milimetry z tego co widzę. Wykonany bardzo solidnie, także za chwilę wypróbujemy go w boju. I tak naprawdę jeśli chodzi o taką kostkę, to możemy właśnie użyć preparatu typu Atut, możemy użyć takiego skrobaka, jeśli zależy nam na efekcie szybko albo na przyspieszeniu efektu, bo zobaczcie, te chwasty, które ja sobie spryskałem, one słabną, więdną po kilku dniach i używając takiego skrobaka o wiele łatwiej i szybciej jest nam usunąć po prostu go z kostki. Możemy też za pomocą takiego skrobaka usunąć jeszcze zielone chwasty w ogóle nie spryskane, to też działa bardzo dobrze. No i zobaczcie, te wszystkie fugi, te wszystkie powrastane trawy, które miałem przy brzegach trawnika, to też bardzo ładnie, bardzo szybko da się za pomocą tego skrobaka usuwać. Także no genialnie to działa. I ostatnie już narzędzie to jest taki wyrywacz, pielnik do chwastów. Zobaczcie, on jest dokładnie tak samo zbudowany jak ten skrobak. Też fajna, ergonomiczna rękojeść, gruba, solidna, Stal nierdzewna, także nic tutaj po pracy w ziemi nam nie rdzewieje. Zaostrzony, trochę taki dłuższy szpikulec, który można wbić sobie w ziemię i wyrwać chwasty. I teraz zróbmy sobie taki test. Najpierw wejdźmy sobie do ogródka warzywnego, w którym też jest jeszcze trochę chwastów. I zobaczcie, jak to po prostu delikatnie wystarczy podważyć i chwast tak naprawdę sam nam wylatuje. Wiemy, że usuniemy go razem z korzeniami, nawet gdy one są długie, bo ta, bo ta część, którą wbijamy w ziemię, ma myślę, że około piętnastu do dwudziestu centymetrów, więc te dłuższe korzenie też się pozbędziemy. Czasami jest bardzo lekko, ale czasami, gdy chwast jest trochę bardziej rozrośnięty, te korzenie ma bardziej rozrośnięte, to może być trudniej, ale wystarczy go tam dookoła sobie pomału popodważać i też nam w całości wyskakuje. Także myślę, że wyszło całkiem nieźle. Pozbyłem się chwastów. Teraz jeszcze kolejna praca, która mnie czeka, to zafugowanie tych brakujących fug, które pozostały po wyrwaniu mchu, po wyrwaniu chwastów. Zrobię to sobie po prostu suchym betonem, który można kupić w markecie. A Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Podzielcie się w komentarzach może swoimi sposobami na chwasty, na mech w kostce. Zostawcie też łapkę w górę pod tym filmem, a jeśli chcecie, żeby YouTube informował Was o nowych filmach na naszym kanale, to zostawcie subskrypcję, wtedy takie powiadomienia będziecie otrzymać. Także jeszcze raz dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!